Cześć, jestem KsaZza, witam was w pierwszym odcinku na Shakes and Fidget na serwerze europejskim piątym, który wystartował wczoraj, czyli w piątek, siódmy zero siódmy. Eee, co ja mogę powiedzieć? Zacząłem sobie to grać powoli, ogarniać co nieco. Od razu tylko powiem dla wszystkich, y, którzy będą ciekawi, czy mam jakieś doświadczenie z tą grą. Odpowiedź brzmi tak. Od dwa tysiące piętnastego bodajże albo szesnastego, nie pamiętam. Musiał zobaczyć na stare konto moje. E, gram w tą grę. Oczywiście tamto konto to o tym koncie będzie osobny film nagrany, żeby nie było. Ale tylko mogę powiedzieć, że miałem przerwę na, na tamtym koncie, bo ja przez jakiś czas nie miałem do niego dostępu. I jeżeli chodzi o Shakesa, moja kariera wygląda tak, że pogrywam sobie czasami, a przynajmniej pogrywałem jakiś czas temu, tak po tydzień, po dwa i potem przerwa i tak w kółko Macieja działo. I tak, zakręcę kółkiem. Tych grzybków trochę tam mama, nie, nie powinienem wydawać, ale już i tak zagalopowałem z tym kręceniem, bo nie zauważyłem. A już dobiję przynajmniej do pełnego. O, mogły te grzybki by było fajnie. O. Więc coś tam doświadczenie z tą grą mam jako tako. Powiedzmy jako tako. Aż taki mega nie jestem, ale coś tam ogarniam, nie? E, drużynkę mamy. Tylko nie ogarniam jednej rzeczy, bo tu jest Memento Mori, a tu jest Mementy Mary. I nie ogarniam, o co chodzi, a na sali chwały jest też Memento Mori i jestem podwójny w rankingu. Aż zrobię rzut ekranu. Rzut ekranu zrobiłem, bo to jest nieprawdopodobne. Uznałem, że nagrywanie do was Shakesa to będzie dobra odmiana dla tego, co ciągle jest na kanale, czyli HeroZero, nie? I co jaki czas będą się pojawiały odcinki, nie wiem. Odcinki mogą się pojawiać na przykład co tydzień, co dwa tygodnie. Jeszcze się zobaczy, nie wiem jak to zrobię, ale coś się na pewno wykombinuje, coś się pomyśli. Jest to taka odmiana dlatego, że bo w jedną grę grać ciągle typu HeroZero, no to to nie jest dobry pomysł. A też faktem jest to, że w Shakes już kiedyś grałem i to też jest tak jakby część mnie.
Eee, I uznałem, że fajnie będzie pograć, coś tam podziałać, nie? Dlatego, że na spokojnie będą odcinki się pojawiały z Shakesa. I czy live, na live'ach będzie Shakes? Nie wiem. Może coś tam postaramy się zdziałać. Na ten moment sobie działamy no tutaj na europejskim piątym. E, mamy tego smokogryfa na start i potkę, ponieważ użyłem kodu twórcy. Trochę grzybków trochę było, nie? Jak trochę tych grzybków wydałem na losowanie, ale cicho. Miałem dziesięć, a, dziesięć darmowych losowań było, dobra, już pamiętam, grzybek, grzybków nie było. Więc dziesięć grzybków wywaliłem, to w sumie było sześćdziesiąt jeden grzybków. Teraz. Ale trochę wydałem, ale to tam mniejsza. Grzybki się jeszcze nafarmi podczas misji. Także tym się nie martwimy, nie? Bo sobie tutaj działamy. Bo pokazał w sumie topkę. Ale coś się zepsuło. I nie mogę pokazać... O, mogę. Topka na ten moment w ten sposób wygląda. Najbliższy Polak jest tutaj. Jest tutaj Szonetti. Jego kodu twórcy ogólnie użyłem, jakby ktoś pytał. Także jeżeli ktoś chce użyć kodu twórcy, to polecam kod Szonetti myślnik z E U pięć. Kod będzie oczywiście w opisie. Tutaj sobie gra fajnie. trzydzieste miejsce. Więc jak najbardziej polecam kodzik użyć, bo na start jest mega przydatny, nie? Topka tam powoli sobie działa, drużyny się tam powoli tworzą, powoli coś tam zaczynają kręcić. E, ja też tu coś tam powoli zacząłem kręcić. Jak ktoś chce do tej mojej gildii, to zapraszam oczywiście. Nie jest ona jakaś mega najlepsza, coś tam poulepszałem. E, ale postarałem się coś tam zdziałać. A jak nikt nie będzie przychodził, to albo znajdę jakąś inną drużynkę, albo będę sobie tutaj siedział, nie? Znaczy drużynkę, gildię. Dużo H zero, za dużo H zero, nie? No. Saty mamy po dwadzieścia, po zero dwadzieścia pięć, jakby ktoś pytał. Taka ciekawostka. Eee, a lochy, no niestety mi tu <laughs> jeszcze nic nie poszło. Bo zaatakowałem se zjawę dziewięć minut temu i tak patrzę, o kurde, mówię, dobra, to nie pójdzie, to nie siądzie. Znaczy, tego nie będę tykał. No. Ale no. Powoli sobie tutaj zaczynam działać. Wiadomo, jest start, więc tutaj zbytnio nie ma co gadać, nie ma co zwlekać, tylko trzeba po prostu grać. A i tak miałem odrobinę opóźnienie, ponieważ byłem poza domem. Ale startowałem. cztery godziny tak jakby pogram. Oczywiście, żeby nie było, e, przy starcie serwera wbiłem. Jedną misję odpaliłem i zrobiłem. E, nawet może nie jedną, może z trzy. I od tamtego momentu po prostu byłem, poszedłem znowu poza dom. Znaczy, cały czas w sumie byłem poza domem, nie? Ale sobie już teraz siadłem na spokojnie i sobie pykam, e, lecę i klikam. I powoli sobie tutaj działamy, nie?
Także tak jak te, także tego. Tak jak ktoś chce, to zapraszam oczywiście do grania razem ze mną. Albo w jednym teamie, albo jak nikt nie będzie grał w jednym teamie ze mną, to pójdę do jakiegoś może innego teamu. Się zobaczy, się okaże. Kod twórcy macie w opisie, nie mój, bo ja nie mam, nie zasłużyłem. Ale macie osobę, myślę, że wartej yy, obczajenia. Tam widziałem, że sobie tam klika w tego Shakesa i klika sobie też w KsaZza. Także możecie tam wpaść i jak najbardziej kodziku użyć, czy do, czy jako kod bonusowy, czy do, nawet do zakupu tutaj pakietu startowego, czy tam oponek, jak wolicie. No, a ja sobie tu powoli działam. Nie będę wam tego przedłużał filmu. Nie ma w sumie co tu tak ciekawego e, aż tyle pokazywać. Ja sobie to powoli zaczynam, powoli będę sobie tam tuptał, e, rozkręcał te, że tak powiem, rejony. No. Ale jak ktoś chce do drużyny, to po prostu wyszukajcie sobie mnie, napiszcie do mnie wiadomość, e, że chcecie do teamu czy coś, ja wam dam zapro i się, coś tam się podziała. No. Już tak, <laughs> wiem, nie będę przedłużał. Ja wam oczywiście dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie e, o zostawieniu suba, jeżeli e, chcecie na przykład e, oglądać HeroZero i nie chcecie, żeby, żeby wam coś umknęło coś tej serii nowej. E, bo być może ktoś nowy się akurat trafi i będzie chciał to oglądać. Więc zachęcam do zostawienia suba. Możecie też zostawić ocenkę pod tym filmem. Bardzo bym był wdzięczny, żeby ten film trafił do jeszcze większej liczby odbiorców. I możecie zostawić komentarz e, dla statystyk, albo co myślicie o tym, że Shake się pojawił na kanale. I od razu mówię, że jeżeli ktoś chce, żebym gdzieś konto oceniał, to póki co z tym poczekajmy, bo tak jak mówię, ja, to, ja się aż tak nie znam na tej grze. Coś tam kiedyś grałem dawno temu, a tak się aż nie znam na tej grze, więc póki co ocenianie kont może dajmy sobie, dajmy sobie spokój. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, do zobaczenia i cześć.